Często słyszę ludzi mówiących, że ten świat jest piękny. Ten świat nie ma nic wspólnego z dobrem i pięknem. Piękne jest tylko to, co stworzył Bóg, nie to, co człowiek uczynił z tym światem. Ewangelia poucza nas. Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Jeśli ktoś miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia pochodzi nie od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. 1 Jana 2,12. Jezus zawsze powtarzał, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Jana 18,33. Ujęła mnie opowieść Waldorty o małej Maryi, która mając 3 latka była już bardzo mądrym i pięknym dzieckiem. Nazywano ją kwiatem Nazaretu albo perłą Galilei, czy też pokojem Bożym. Wszędzie, gdzie się nie pojawiała, wzbudzała zachwyt. Ludzie bardzo chcieli ją przytulać i dotykać. Ona jednak zwracała ludziom uwagę, żeby jej nie dotykano i powiedziała: Moje ciało jest świątynią duszy, a kapłanem jest w niej duch. Lud nie jest dopuszczalny do obrębu kapłańskiego. Proszę więc was, nie wchodźcie do obrębu Bożego. Później Alfeusz, ośmioletni chłopiec urzeczony Maryją, zapytał ją: Maryjo, kiedy dorośniesz, będziesz mnie chciała za męża? A ona odrzekła: Kocham cię bardzo, ale nie patrzę na ciebie jak na chłopca. Wyjawię ci pewną tajemnicę. Ja widzę jedynie duszę żyjących. Kocham ją bardzo, całym sercem. Ale widzę tylko Boga jako prawdziwie żyjącego. I Jemu tylko będę umiała oddać samą siebie. I tutaj przypominają mi się słowa Jana Pawła II. Kiedyś chłopak zapytał go, jak poradzić sobie z całą tą moralnością Biblii, która się wydaje nie do wypełnienia. A on powiedział wtedy: pamiętaj, że kobieta ma jeszcze duszę.
Myślę, że to, za czym cała ludzkość tęskni, to właśnie za taką duchową miłością. Kiedy dwoje ludzi, którzy są na dwóch różnych krańcach świata, wciąż myślą o sobie i rozmawiają ze sobą w swoich duszach. Święta Katarzyna Emmerich opisuje w swoich wizjach następującą scenę z wesela, które widziała w swoich wizjach. Przy końcu uczty weselnej przyszedł do Jezusa oblubieniec i oświadczył mu z pokorą na osobności, że czuje, jak wymarła w nim wszelka namiętność i że chętnie będzie żył z żoną w czystości, jeśli tylko ona na to się zgodzi. Gdy później to samo wyznała Jezusowi oblubienica, zawołał on tenże ich oboje i dał im odpowiednią naukę o miłej Bogu czystości w małżeństwie i o stokrotnych owocach ducha. Mówił im, że wielu proroków i świętych ludzi żyło w czystości, ofiarowawszy swe ciało Ojcu Niebieskiemu. Za to nawrócili wiele ludzi ku dobremu i pozyskali przez to potomstwo duchowe. A ci ich potomkowie stali się później wielkimi i odznaczali się świętością. Nowożeńcy uczynili natychmiast przed Jezusem ślub, że przez 3 lata będą żyć ze sobą jak brat z siostrą. Uklęknąwszy przed Jezusem, przyjęli z uszanowaniem Jego błogosławieństwo. Dla dzisiejszego świata, wyznającego zasadę, że mam mieć co chcę, seks jest po to, aby go używać, łącznie z dzieckiem, które można zrobić sobie w próbówce, takiego rodzaju wyrzeczenie wydaje się nie do przyjęcia. Dlatego w oparciu o wyzwolone podejście do seksualności uważają, że ci, którzy zachowują wstrzemięźliwość, mają ze sobą jakieś problemy. Dzisiejszy człowiek chce, żeby Bóg dostosował się do jego wymagań i nie chce być niczym ograniczany. Ewangelia zwraca uwagę, że ci, którzy kierują się w życiu tylko zmysłami, nie rozumieją, czym jest czystość. Ich życiem rządzi ciało, jego potrzeby. Kiedy rządzi duch, on kieruje ciałem, nie odwrotnie. Wtedy potrzeby cielesne stają się w naturalny sposób pod kontrolą Ducha Bożego. Rozbudzają się wtedy, kiedy pragnie tego Bóg, a nie wtedy, kiedy człowiek chce zaspokoić swój egoizm i pożądanie. Zawsze powinno być Boże uzasadnienie w namiętności. Ludzkość jednak zapomina o sferze duchowej i, co najważniejsze, o Bożych przykazaniach.
Nie cudzołóż. Co tak naprawdę oznacza? Kiedyś pewien chłopak, który często bywał w kościele na mszach świętych, powiedział mi, że uważa, że cudzołożą tylko ci, którzy zdradzają się w małżeństwie. Jak masz dziewczynę, to normalne, że z nią sypiasz, to nie jest nic złego. Później spotkałam pewną chrześcijankę, która rozwiodła się, a w czasie drugiego rozwodu, kiedy się nawróciła, podzieliła się ze mną swoim świadectwem, mówiąc: Kiedy Duch Święty dotknął mojego serca, przeżyłam kilka tygodni w takim stanie, jakby ogień palił moje serce. Jezus pokazywał mi wszystko, w czym Go obraziłam. Po pierwsze zrozumiałam, że moje drugie małżeństwo nie było z woli Boga. Po drugie, czyniłam sobie z mężczyzn bogów i idoli. W naszym środowisku chrześcijańskim wierzymy, że jest coś takiego jak God's ordained husband, czyli Bóg ma dla nas kogoś, jeśli w Jego planach jest dla nas małżeństwo. Jeżeli dziewczyna decyduje się na seks z chłopakiem przed ślubem, to już wtedy obydwoje popełniają cudzołóstwo, ponieważ ona połączyła się cieleśnie nie ze swoim mężem, a on nie ze swoją żoną. Na tego chłopaka czeka gdzieś żona i na tą dziewczynę czeka mąż. Bóg nie dał im prawa do korzystania ze swoich ciał. Oni okradli się nawzajem, sami zdecydowali. Przywilej seksu należy się tylko małżeństwu. Kiedy Jezus prosił nas, abyśmy żyli świętym życiem, dotyczyło to tego, aby nasza zmysłowość była również utrzymana w ramach świętości, czyli w świętym małżeństwie. Kiedyś odwiedziła mnie młoda i piękna dziewczyna pochodząca z Afryki, która poszukiwała do wynajęcia pokoju na 3 miesiące. Kiedy zapytałam ją, dlaczego na tak krótki czas, odpowiedziała, że jest zaręczona i planuje ślub, ale ponieważ jest chrześcijanką, nie może z narzeczonym mieszkać przed ślubem. Obydwoje wierzyli w czystość przedmałżeńską i respektowali Boże prawo. Była córką bogatego biznesmena, który płacił za jej edukację w Stanach Zjednoczonych, aby po powrocie pomagała prowadzić rodzinny biznes w Afryce. Poznała jednak chłopaka i pokochali się. Ojciec początkowo nie wyraził zgody na to małżeństwo. Dziewczyna też nie chciała bez zgody ojca i jego błogosławieństwa wyjść za mąż. Modlili się więc wraz z narzeczonym i pościli, aby Bóg zdecydował i Boża wola się wypełniła. Po jakimś czasie ojciec zmienił zdanie i pobłogosławił ich związek. Prawdziwi chrześcijanie zdają sobie sprawę, że mówienie, że jest się chrześcijaninem, zobowiązuje do czegoś, szczególnie do życia wedle Bożej woli i Jego przykazań.
W seksie przedmałżeńskim nie ma uwielbienia Boga. Biblia wyraźnie mówi o tym, że seks jest zarezerwowany tylko dla małżeństwa. Mąż i żona łączą się ciałem na całe życie, w świętym związku. Nie jest to więc coś, co podoba się Bogu i decydując się na współżycie przed ślubem, oddalamy się od Boga i wyrządzamy też krzywdę naszemu ciału i naszym duszom. Przyjemność jest krótka, ale konsekwencje takie, że nie zaznamy przez to pokoju ducha ani pełnej radości w życiu. Dopóki będziemy trwać w takich relacjach. Wiele kobiet zagmatwało sobie życie przez chwilę przyjemności, których konsekwencją była później ciąża. Należy zawsze myśleć o tym, że żadne środki antykoncepcyjne nie dają stuprocentowej gwarancji, że kobieta nie zajdzie w ciążę. Pytanie też, czy ta osoba, z którą decydujemy się na intymność, jest tą, z którą chcemy spędzić resztę życia. Czy jest to odpowiedni kandydat na ojca, matkę? Kiedy dwoje ludzi decyduje się na mieszkanie razem i seks przedmałżeński, to zwykle odkładają ślub, nie spieszą się do niego albo w końcu w ogóle na ślub się nie decydują. Kobiety, które decydują się na taki układ, muszą wiedzieć, że mało prawdopodobne, że mężczyzna będzie chciał się z tobą ożenić, bo po co taka odpowiedzialność, skoro dostał już wszystko. I co ważne, w takim układzie wybierasz partnera ponad Boga. Człowiek staje się ważniejszy dla ciebie od Boga. Wydaje ci się, że ta osoba zaspokaja wszystkie twoje potrzeby, ale za jakiś czas zauważasz, że coś brakuje. To coś czy ktoś to jest Bóg. Jego nie ma w żadnym egoistycznym zaspokajaniu pożądliwości. Jeżeli ktoś miał seks z kilkoma osobami, to będzie miało efekt na późniejsze małżeństwo. Zawsze istnieją porównania. Wiele małżeństw połączyła zmysłowość, a kiedy ona minęła, stwierdzili, że niewiele już ich łączy. Po drodze pojawiły się dzieci, które później cierpiały. Ze względu na przywiązanie, seks może być powodem tego, że człowiek będzie tkwić w relacji, która nie będzie dla niego dobra. A tutaj marnujemy swój czas. Chodzenie na randki może być wspaniałe. Seks powoduje, że ludzie więcej spędzają razem w łóżku niż robiąc coś, co pozwoliłoby im się lepiej poznać. Można przecież angażować się w ciekawe projekty, pomagać potrzebującym, uprawiać sporty, spacerować, jeździć na rowerze. Poprzez życie w intymnych relacjach często ludzie odsuwają się od swoich znajomych chrześcijan, bo odczuwają wyrzuty sumienia. Przestają też chodzić do kościoła, bo nie czują się komfortowo. Zaczynają też mieć niechęć do sakramentów.
Seks przedmałżeński nie jest drogą do pokazania miłości człowiekowi. Często wynika z egoizmu. Robimy to, bo mamy z tego przyjemność. Orgazm, podobnie jak doznania narkotyczne, jest jedną z najintensywniejszych i najszybszych przyjemności, jakich może doświadczyć człowiek. W trakcie zbliżenia w organizmie uwalnia się duża ilość oksytocyny, a wysoki poziom tego hormonu powoduje wydzielanie endorfin. Odczuwamy to jako stan euforyczny, jest więc uzależniający. Dlatego wiele ludzi są ze sobą z powodów cielesnych, są uzależnieni od siebie. Wielu psychologów uważa, że taka atrakcja trwa do 2 lat. W tym czasie może się wiele wydarzyć, jak na przykład ciąża. Ludzie często uważają, że miłość jest ślepa, ale to nie miłość to sprawia, że tracimy rozum, ale właśnie to uzależnienie. W takim stanie często kobiety dają się okłamywać, oszukiwać, zdradzać, a nawet zgadzać na to, aby były bite. Seks przedmałżeński często później w małżeństwie jest powodem masturbacji, uzależnienia od porno i zdrad. Jeżeli ktoś nie potrafi opanować pożądania ciała przed małżeństwem, nie będzie potrafił tego robić i w małżeństwie. Spotkałam się kiedyś z takim stwierdzeniem, że kiedy ludzie się nie wypróbują, to później w małżeństwie w sferze seksualnej może być problem. Kiedy jest miłość, nie ma mowy o takich rzeczach, ponieważ te sprawy układają się w sposób naturalny. Nasze babcie wychodziły za mąż jako dziewice. Rodziły po kilkoro czasem dzieci, nie było prawie w ogóle rozwodów. A teraz ludzie się wypróbowują, a dzieci się prawie nie rodzą i ślubów jest bardzo mało. Kiedyś pewna kobieta powiedziała w nawiązaniu do swojej córki, która mieszkała z chłopakiem, że uważa, że młodzi powinni się sprawdzać przed ślubem. Zapytano ją, to ilu chłopaków powinno ją sprawdzić i ilu chłopaków ona powinna sprawdzić. Okazało się, że sprawdzał ją już trzeci i choć minęło już 2 lata, nadal potrzebował kontynuować to testowanie bez żadnych planów na oświadczyny. Ale ciało nie jest dla rozpusty, lecz dla Pana, a Pan dla ciała. Bóg zaś i Pan wskrzesił i nas również swą mocą wskrzesi z martwych. Czy nie wiecie, że ciała wasze są członkami Chrystusa? Czyż wziąwszy członki Chrystusa, będę je czynił członkami nierządnicy? Przenigdy. Albo czyż nie wiecie, że ten, kto łączy się z nierządnicą, stanowi z nią jedno ciało?
Będą bowiem, jak jest powiedziane, dwoje jednym ciałem. Ten zaś, kto się łączy z Panem, jest z nim jednym duchem. Strzeżcie się rozpusty. Wszelki grzech popełniony przez człowieka jest na zewnątrz ciała. Kto zaś grzeszy rozpustą, przeciwko własnemu ciału grzeszy. Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga, i że już nie należycie do samych siebie? Za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. 1 Koryntian 6.